Cześć, jest piątek, więc startujemy z factsheetami. Po raz kolejny nie wiemy, do czego w zasadzie te factsheety prowadzą, bo nie zostało to jeszcze ujawnione. Faktem jest, że drugi piątek z rzędu i pewnie tak będzie do końca grudnia, takie factsheety się pojawiają. A co one będą oznaczały, no to będziemy musieli jeszcze pewnie na taką informację trochę poczekać. Mamy tutaj Verwata, holenderski sprzęt, Hydrotrike 5x5. To jest dosyć ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o tą kategorię. I w tym przypadku mamy samojezdny, można powiedzieć, taki sprzęt i do tego jeszcze mamy Bomecha, który jest zastosowany na końcu do iniekcji, jeżeli chodzi o rozwożenie gnojownicy, czy też no, tak jakby pofermentu, zgodnie z ikonkami, które zostały tutaj oznaczone. Jeżeli chodzi o moc, to jest to 530 koni, 850 litrów pojemność zbiornika na paliwo na 205 litrów AdBlue, 20 metrów sześciennych, tyle wynosi pojemność zbiornika, 20 km na godzinę prędkość robocza, czyli dosyć dużo, cena 346,5 tysiąca, skrzynia VSG, prędkość jazdy maksymalna 40 km na godzinę i z tyłu osprzęt Bomecha, TrackPack, czyli taki, można powiedzieć, no cały system, który służy jako dystrybucja tego wszystkiego, co znajduje się w zbiorniku. 62 000, 18 metrów szerokość robocza, 2,9 masa własna i prędkość pracy 20 km na godzinę. Więc ten sprzęt występował we Farmingu 19, gdzieś tam w jakichś fanowskich modach wyglądał tak średnio, więc tutaj dostaniemy najwyższą półkę, ale w jakiej formie, no to dopiero pewnie się tego dowiemy. Cóż mamy dalej? Dalej mamy Big Packa od Krone, czyli ta prasa będzie dawała Wam możliwość robienia kostek w wielkości od 180 do aż 240 cm. Wymaga 245 koni, 155 tysięcy, tyle wynosi cena, 13 ton, taka jest masa i 17 km na godzinę można będzie z tą prasą sobie pomykać. Kongskilde i tutaj mamy kolejny zestaw, jeżeli chodzi o kosiarki. Wymaga ona dosyć no, mało, jeżeli chodzi o, można powiedzieć, sam front, tak jakby, bo 95 koni, 15 tysięcy cena, 1,3 tony masa, zabiera 3,5 metra i 22 km na godzinę można się z nią poruszać, ale cały zestaw, żeby zapewniał pełną funkcjonalność, czyli mamy tutaj przód oraz tył i tutaj już się robi większe zapotrzebowanie, bo chcąc ten zestaw skompletować, to będziecie potrzebowali ciągnika o mocy minimum 250 koni i taki zestaw zabiera wtedy już 12,3 metra, 149,5 tysiąca cena, 6,4 masa własna i 22 km na godzinę prędkość poruszania się robocza. I na koniec mamy Fliegla, dostaliśmy przyczepkę do transportu zwierząt, która jest w stanie pomieścić 6 krów, 13 świnek oraz 13 owieczek. I w tym momencie cena to jest w zasadzie no nieduża, bo 25 tysięcy, masa własna 3 tony. Więc jak widzicie, okazuje się, że można jeszcze nie odgrzewać kotleta, tylko pokazać jakieś ciekawe fact sheety. Więc cóż, zobaczymy, co jeszcze zostanie pokazane, a przede wszystkim najciekawsze jest to, w jakiej formie i czy płatnej, czy nieodpłatnej to wszystko zostanie nam, że tak powiem, udostępnione. Przypominam tylko, że dzisiaj do godziny 20 zbieramy jeszcze screeny w tym tygodniowym pokazie Galerii Gracza, później następuje o godzinie 20 stop. W tym momencie nie będzie można już dodawać tam screenów. Wszystkie, które zostaną dodane po tej godzinie, będą usuwane. Kolejne screeny będzie można dodawać na kolejny tydzień dopiero od poniedziałku. Weekend to jest czas na to, żebym ja je wszystkie zebrał w całość, wyłonił te, na które to wy będziecie w oddzielnym odcinku głosowali, a w zasadzie w komentarzach pod tym odcinkiem, bo tak jak wspomniałem, miałem wybrać mniej, ale są tak fajne, że będę musiał wybrać więcej, więc będziecie i wy mieli więcej do wyboru i do głosowania. Ode mnie to tyle, na razie, cześć.